Miliony kierowców w swoich samochodach pędzą nieustannie poprzez wszystkie drogi. Dla nich to właśnie nasze znaki są na drogach, by do celu dotarli bez wypadku czy szkody. To motto towarzyszy firmie WIMED od ponad trzydziestu lat. To motto wyraża cel naszej wspólnej pracy, czyli dbałość o bezpieczeństwo człowieka w ruchu drogowym poprzez dostarczanie wysokiej jakości oznakowania drogowego oraz projektowanie, wdrażanie i montaż certyfikowanych urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego. Krakowski dziesiąty Kongres Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego jest właśnie o tym, jak zwiększyć bezpieczeństwo człowieka w ruchu drogowym. Firma WIMED w tym roku przedstawi w trakcie kongresu kilka przełomowych nowości w zakresie oznakowania pionowego dróg i urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego. Czy można zamontować znak drogowy do słupka w czasie dziesięć sekund, jeżeli zwykle zajmuje to kilka minut? Nasz nowy, wyjątkowy system Klik-Klik w połączeniu ze słupkiem oktagonalnym i nowym profilem ceowym właśnie to umożliwia. A czas utrudnień przez zajmowanie pasa drogowego ma istotne znaczenie dla bezpieczeństwa w ruchu drogowym. W mojej prezentacji w czasie kongresu chcę zwrócić uwagę na rolę małych i średnich polskich przedsiębiorstw w kreowaniu nowoczesnych, innowacyjnych rozwiązań dla bezpieczeństwa człowieka w ruchu drogowym. Bo to firmy i przedsiębiorcy, a przede wszystkim ich pracownicy pracujący na drogach, z jednej strony podlegają ryzykom wynikającym z pracy pod ruchem drogowym, a z drugiej strony ich praca na lata pozostaje jakościowym i technicznym czynnikiem, który kieruje, zarządza ruchem drogowym. Oznakowanie urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, ich jakość i efektywność mają przecież istotny wpływ na bezpieczeństwo w ruchu drogowym, jak i na wielkość mandatów. W końcu znak drogowy poprzez projekt organizacji ruchu jest paragrafem prawa na drodze. Doświadczenia WIMED w produkcji i montażu znaków i urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego są ogromne. To kilkaset zamontowanych konstrukcji Latix, kilka tysięcy konstrukcji ProLife, około tysiąc dwieście osłon energochłonnych i siedemdziesiąt mobilnych osłon energochłonnych. Każde z tych urządzeń to wyrób budowlany i dla każdego z tych wyrobów wystawiamy deklarację właściwości użytkowych. Niestety w Polsce za urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego płaci się zwykle najniższą cenę. Produkty przyjmuje się na oświadczenia, często bez rzeczywistego sprawdzania jakości. Czy jest to właściwa droga dla urządzeń, których jakość może bezpośrednio wpływać na skutki wypadku drogowego, czyli skutki dla życia i zdrowia uczestników ruchu drogowego?
Wiele naszych rozwiązań w sposób bezpośredni przyczyniło się do zmniejszenia skutków wielu wypadków drogowych. A w jednym przypadku przyjechał do naszej firmy kierowca pojazdu, aby podziękować za życie swoje i swoich ośmiu pasażerów. Ten pojazd zderzył się z bezpieczną konstrukcją Latix. I wszyscy z tego zdarzenia wyszli z wypadku bez szwanku. Dla takich chwil warto jest pracować. Stworzyliśmy w całej Polsce sieć partnerów rynkowych, dzięki którym wymiany bądź naprawy oznakowania drogowego czy urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego są bardzo szybko realizowane. A naszą naczelną dewizą są znaki pod ręką i na czas. Nasza strategiczna koncepcja współpracy rynkowej, szczególnie z pracownikami, którzy pracują na drogach, obejmuje wdrożenie koncepcji trzy U, czyli ulżyć, ułatwić, udoskonalić ich pracę, aby zmniejszyć ryzyko, czas i koszt w czasie wprowadzania nowych organizacji ruchu na drogach. W trakcie kongresu będę kolejny raz postulował, aby oznakowanie tymczasowe również podlegało pełnej certyfikacji na zgodność z obowiązującymi normami dla znaków drogowych w prawie budowlanym. Przygotowaliśmy też ankietę, dzięki której będziemy pozyskiwać nowe inicjatywy i pomysły, jak ulżyć, ułatwić, udoskonalić pracę pracowników przy oznakowaniu na drodze, aby zmniejszyć ryzyko, czas i koszt w czasie tych robót. Zapraszam na dziesiąty Kongres Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego w Krakowie.